Podsumowano konsultacje społeczne dotyczące rewitalizacji Zielonogórskiej Doliny Gęśnika. Najwięcej osób chce, by powstał tam park linowy. Konsultacje przeprowadzono trzy tygodnie temu podczas pikniku w Dolinie. Teraz projekty przeanalizują eksperci. To nowa forma badania opinii publicznej. Ma zapobiegać konfliktom na linii mieszkańcy-władze miasta. Jeśli uda się pozyskać dofinansowanie z Unii Europejskiej, prace w Dolinie Gęśnika ruszą w dwa tysiące siedemnastym roku. Planowany koszt rewitalizacji to siedem milionów złotych. Nie widać końca sporu w zespole edukacyjnym numer trzy na osiedlu pomorskim w Zielonej Górze. Pracownicy zarzucają mobbing dyrektorce placówki. Zdecydowali się pozwać miasto jako organ prowadzący szkołę i zatrudniający dyrektorkę. Pozew został oddalony z przyczyn formalnych. Zdaniem sądu właściwym adresatem pozwania powinien być bezpośredni pracodawca. Samo miasto w konflikt angażować się nie zamierza, tymczasem część nauczycieli przebywa na zwolnieniach lekarskich. Dyrektorka szkoły nie zdecydowała się na przedstawienie swoich racji przed kamerą. Szkoła w podgorzowskich Różankach, tak jak wiele innych w tym roku w naszym regionie, ma siedemdziesiąt lat. Jubileusz był okazją do spotkania absolwentów. Mogli powspominać, zobaczyć archiwalne zdjęcia i stare kroniki. Na jubileuszowe spotkanie przyjechali głównie ci ze starszych roczników. Przez siedemdziesiąt lat szkołę w Różankach opuściło ponad tysiąc dwieście absolwentów. Liczyło się opanowanie, precyzja i spostrzegawczość. Dziewięciu motorniczych z Gorzowa walczyło o miano najlepszego. Musieli między innymi wyprosić niesfornego pasażera z tramwaju i udzielić pierwszej pomocy. Były też niespodzianki, niewidomy na torach czy palący się tramwaj. Ważna była precyzja, ale liczył się także czas przejazdu. Sytuacje były zaaranżowane, ale stres wcale nie mniejszy niż w prawdziwym życiu. Królem szyn został Waldemar Brodziński. W nagrodę dostał tysiąc złotych i telewizor.